Mniej niż zero, mniej niż zero, mniej niż zero, mniej niż zero.
Wyuzdany strój rock'n'rollowy. Kto to widział?
Nic nie może przecież wiecznie trwać, co zesłał los, trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać, za miłość też przyjdzie nam zapłacić. Nic nie może przecież wiecznie trwać.
Usłyszałem takie doły, że aż mnie tam poruszyło. Bardzo fajnie.
Mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Byle się nigdy nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam. Byle się nigdy nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam.
Znalazła w tej piosence coś innego, znalazła swój sposób na tę piosenkę i o to właśnie w tym chodzi. Gratuluję.
I just wanna feel real love, feel the home that I live in. 'Cause I got too much life running through my veins, going to waste. Love you, mama. I wanna feel real love and life ever after. I can't get enough.
Mnie się bardzo podoba twoja barwa głosu, ale dzisiaj była tak seksiarska. Po prostu super.
Ja jestem macho i kobiety nie wybaczą. Ja jestem macho i kobiety nie wybaczą. Niech płaczą, jestem macho mi kobiety nie wybaczą. Ja jestem macho i kobiety nie wybaczą. Niech płaczą. Macho.
To już wiem, dla kogo napisałem tą piosenkę. No ja po prostu napisałem ją dla Roberta. Robert, jesteś naprawdę, wykonujesz to dużo lepiej ode mnie.
Odkryjemy miłość nieznaną, przegonimy wiatr wesoły, co po fali gna. Oznaczymy kraj zakochany, serce twe. Busola ma.
Agnieszka, ja myślę, że ty już możesz nagrać płytę.
Wszystkim Państwu życzę pięknych,
pełnych miłości, ciepła.
I żeby wiosna była fantastyczna i cały rok.
Uśmiechu na twarzy.
Wszystkiego, czego można życzyć.
Pogodnych, radosnych.
Jajecznych świąt.
A może również śpiewających.
I wzajemnie.
Zdębiały. Wyrozu biały. Nie wiadomo, czy biały. Daje biały. Bielsko biały. Nieważne jaki ten uśmiech. Ważne, że biały. Orbit White.
Co? Znowu idziesz z kumplami na mecz?
Nie, kochanie. Zabieram cię na zakupy.
Rozpocznij sezon ligowy w wielkim stylu. Przyjdź do Dominet Banku po sportową kartę kredytową. Przecież kibicem jesteś cały czas. Zadzwoń.
Ta czapka nie zostanie na jego głowie dłużej niż 5 sekund. Szalik też nie. Kurtka też nie ma szans. Dbam o niego, więc jestem o niego spokojna. Janek codziennie pije Actimel, który wzmacnia jego ochronę przed wiosennymi szaleństwami.
Jeden Actimel. Potrójna ochrona.
Top Moda Stemple! Wow! Najmodniejsze kreacje ze świata mody i super stemple. Jest ich mnóstwo do zebrania. Stemplami stylowo ozdobisz i zaprojektujesz niesamowite rzeczy. Papier na prezenty, zaproszenia, pamiętniki, notatniki, zakładki i wiele innych. Otwórz sklep z biżuterią, z torebkami i butami. Odkryj sekretne stemple, stylowe naklejki i stemple rolkowe. Zbierz całą kolekcję i wejdź w stempelkowy świat Top Moda. Od Kobi.
Dlaczego Monte Drink? Łukasz przepada za Monte, a teraz może je wszędzie ze sobą zabrać.
Cot Monte Drink. Ze świeżego mleka, z czekoladą i orzechami laskowymi. Wszystko co najlepsze w Monte i łatwe do zabrania.
To naprawdę praktyczne. I mój Łukasz je uwielbia.
Cot Monte Drink. Daj swojemu dziecku coś naprawdę dobrego.
Prawie gotowa. Czekam. Moje wnuki. Zawsze mieliśmy dobry kontakt. Dziś są w rozjazdach albo ciągle się uczą. Kiedyś byliśmy blisko i chcemy, żeby tak zostało. Dlatego jesteśmy sami swoi. Mają niskie stawki i dają 40 zł w prezencie, żeby być częściej w kontakcie.
Zawsze jest okazja, by zadzwonić i ciągle być blisko. Teraz 40 zł w prezencie. Sami swoi. Jasne reguły, niskie ceny.
Przygotuj się na podwójne zaskoczenie. Prince Polo. Czarno-białe.
Przygotuj się i zapnij pasy. Czeka cię szalona podróż z Jasiem Fasolą. Tym razem mistrz destrukcji i chaosu wybiera się na wakacje. Wakacje Jasia Fasoli w kinach.
W nowej promocji Lay's ty sam decydujesz, o co grasz. Codziennie laptop, iPod i cyfrówka. Sam wybierz sobie nagrodę. Do tego miliony paczek Lay's. Pula nagród ponad 3 miliony złotych. Wylejsuj co chcesz. Lay's. Chcesz trochę?
W erze metalu. Nowe, przerażające smoki budzą się, by zniszczyć królestwo Railsen. Te piekielne stworzenia przejęły energię innych. Stocz decydującą bitwę z nowymi smokami z ery metalu. Teraz możesz stworzyć nowe, zadziwiające plazmowe smoki. Wszystko to od Mega Bloks.
Robot kuchenny Philips sprawia, że przygotowywanie potraw jest równie proste jak naciśnięcie guzika. Tarcie. Wyrabianie. Wszystko. Prostota to robot kuchenny, który daje Ci pełną kontrolę.
Actimel jako jedyny wspiera Twoją potrójną ochronę. Działa na mikroflorę jelitową, dostarczając dobrych bakterii. Pomaga wzmacniać barierę ochronną, która nie pozwala przenikać zarazkom do organizmu. Aktywuje mechanizmy obronne. Jeden Actimel, potrójna ochrona.
To ja, Krysia Tuchałowa. Zielone poproszę. Dziękuję.
Ja wnuków chcę.
Brak akceptacji.
Od 2 lat dajesz stówę w tej samej intencji.
Niektóre rzeczy są po prostu bezcenne.
Myślę, że łatwiej byłoby tę ziemię kupić na Manhattanie.
Ale jak to będzie nasze, to ja to sprzedam.
Sprzedamy.
Tatuś jest...
Tym razem przepustką do wielkich pieniędzy są dzieci.
Jak trzeba będzie, to sama sobie dzieciaka zrobię!
Nie tak. Prawdziwy Polak rodzinę zakłada.
Przysięgam Bogu, żem widział, jak Kryśka poduszkę urodziła.
Ale się chłopie musiał je...
Zamachowski, Kożuchowska, Deląg, Żółkowska, Grabowski, Bujakiewicz. W komedii Zróbmy sobie wnuka. Dzisiaj o 21:00.
Every claim you stake, I'll be watching you.
Zachwycili publiczność.
Ja jestem macho i kobiety nie wybaczą, niech płaczą, macho.
Ja już wiem, dla kogo napisałem tą piosenkę. No ja po prostu napisałem ją dla Roberta.
Zaskoczyli jurorów.
Niestety nie przepadam za tą piosenką, a dzisiaj ją polubiłam.
Mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam.
Znalazła swój sposób na tę piosenkę i o to właśnie w tym chodzi. Gratuluję.
Ty też możesz ocenić ich talent.
Już dorosłe.
Nie ma siudymu bez ognia.
Najlepszy dzisiaj występ. Daję ci dużo punktów.
Zobacz, jak teraz oni śpiewają.
Wyuzdany strój rock'n'rollowy. Kto to widział?
Nie może przecież wiecznie trwać.
Usłyszałem takie doły, że aż mnie tam poruszyło. Bardzo fajnie.
Agnieszka, ja myślę, że ty już możesz nagrać płytę.
Powracamy po przerwie świątecznej już w najbliższą sobotę o 20. Wielki muzyczny show. Tylko w Polsacie.
Kwiecień familijnych filmów w Polsacie.
To będzie coś niesamowitego, co?
Odkryj świat pięknych opowieści. Poczuj zew przygody i baw się razem z naszymi bohaterami.
Słabo mi się robi.
Tutaj nie ma miejsca na nudę. Najlepsze filmy, najciekawsze historie, dużo dobrego humoru i wspaniałej zabawy. Zapraszamy na kino familijne w każdą niedzielę po 10:00. Tylko w Polsacie.
Co czujesz, żując Airwaves? Proszę bardzo. Fajnie, jeszcze raz. Jeszcze raz niech pan spróbuje. Fajnie.
Feel the kick. Airwaves. Teraz z guaraną.
Znaczy wiem, czy to jest fajnie, no ja w każdym razie daję się wszystko.
Kiedy to słyszę, wiem, że to Radio Z.
To jest Radio Z. Radio Z. Siła muzyki.
Garden to 100% smaku świeżych owoców. To najwyższa jakość w dwulitrowych opakowaniach. Doskonały smak, a do tego litr w prezencie. Garden to Garden. Prosto z sadu. A teraz nowość. Multiwitamina z kompleksem 12 witamin i multiwitamina z megadawką witaminy C o dojrzałym, słodkim smaku. Nowy Garden prosto z sadu. Spróbuj.
Według twojego ubezpieczyciela twój syn się nie liczy? Zmień ubezpieczenie na AXA. Przyznajemy zniżki za bezszkodową jazdę również drugiemu kierowcy, który nie jest współwłaścicielem samochodu. Zadzwoń 9522. AXA Ubezpieczenia.
Pyszne sosy Łowicz są numerem 1, bo są najczęściej kupowanymi sosami w Polsce. Łowicz, numer 1 wśród sosów.
Chiquita, poczuj klimat.
Telefon GSM Sony Ericsson z aparatem fotoradiem FM, Bluetoothem i MP3. Tylko 659 zł. Wyprzedaż poświąteczna. Awans. Poniżamy ceny.
Nie zgadniesz, na co mam ochotę.
Teraz nowość. Grubo krojone chipsy ziemniaczane o smaku papryki z serem. Nowy smak, nowa paczka. Kompaka. Lay's. Chcesz trochę?
Przez 4 miliardy lat Słońce dawało nam życie.
If it dies, everything dies.
Teraz oni muszą utrzymać je przy życiu. Film twórcy 28 dni później i Trainspotting. W stronę Słońca. Tylko w kinach.
Chodź. Ale fajne zdjęcia. Moja mama je zrobiła. Puchary też są super. To mamy. Zamknij oczy, otwórz buzię. Tylko twoja mama mogła zrobić tak pyszny budyń.
Gotowy budyń kremowy doktora Oetkera, tak pyszny jak domowy. Szukaj w lodówce.